Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Słuchajcie, do gry zawitała już ta najnowsza mała aktualizacja, a wraz z nią po raz kolejny zupełnie niezapowiedziane pojawiły się lustrzane klejnoty. Także zaraz sprawdzimy sobie, czy tym razem dopisze mi szczęście i uda się dropnąć coś fajnego, a tymczasem ja niezmiennie jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Zanim jednak przejdziemy sobie do pradawnej szczeliny, to chciałbym się z wami jeszcze podzielić takim swoim przemyśleniem, bo yy, zdarzyło mi się już korzystać z tego nowego ołtarza Horadrimów, który znajduje się tu w pobliżu tych bram do Erebanu i strażowania. On dokładnie znajduje się tutaj na dole. Na początku miałem problem, żeby go znaleźć, bo tak jak widzicie jest tak wkomponowany, że, że, że ciężko go zobaczyć, ale jest o tutaj dokładnie. I powiem wam, że zmiana jest naprawdę mega fajna. W końcu nie trzeba latać, żeby wymieniać te kulki. Niemniej brakuje mi tutaj w dalszym ciągu możliwości pozyskiwania legendarnych esencji, bo tych esencji też sporo leci zarówno z strażowania, jak i Erebanu. No ale może w przyszłości doczekamy się i takiej zmiany. A teraz lecimy do pradawnej szczeliny i pogadamy chwilę o lustrzankach. No i tak jak widzicie, faktycznie lustrzanki są dostępne. Tym razem lustrzane klejnoty zostają z nami do dwudziestego maja, więc pamiętajcie, żeby do tego dnia, do tego czasu wrzucić sobie dziesięć pomarańczowych albo dziesięć fioletowych tych emblematów, aktywować lustrzanki. Może ja to zrobię za pamięci, żeby nie było fuck-upu. No i po prostu wykorzystać ten event do maksimum. Dodatkowo pamiętajcie, że cały czas mamy aktywne kolosalne wyładowanie i każdy emblemat użyty w tej szczelinie powoduje tutaj progres. Jutro odświeży się, nagrywam to w środę, więc jutro w czwartek odświeży się tutaj ta skrzyneczka, dostaniemy z tego znowu sto punktów plus te sto sześćdziesiąt, które wpadnie mi dzisiaj za dziesięć pomarańczowych emblematów, pozwoli mi zdobyć kolejny wypolerowany rdzeń. A co ważne, te wypolerowane rdzenie, których nie użyjemy, a ja najprawdopodobniej nie użyję żadnego, zostanie zamieniony na pięć tysięcy sztuk platyny, czyli jeżeli jutro będę miał sześć tych rdzeni, no to jak łatwo policzyć, wzbogacę się minimum o trzydzieści tysięcy sztuk platyny. Nie wiem, czy dobiję ten siódmy, zobaczymy jeszcze, tutaj kolosalne wyładowanie trwa do pierwszego czerwca, a zmodyfikowana pula legendarnych klejnotów jeszcze przez siedem dni, więc zobaczymy. Tutaj w tej puli oczywiście niezmiennie, tak jak wybrałem to w poprzednim odcinku z pradawną szczeliną. No liczę dzisiaj, że może uda się trafić jakiś behelit, ewentualnie jakieś fajne pięciogwiazdkowe, pięciogwiazdkowy klejnot. Dobra, nie przedłużając, lecimy z pradawną szczeliną.
Dzisiaj tak oszczędnie, tylko dziesięć emblematów, nie mam więcej, żeby, żeby wrzucić kolejną dyszkę. Nie chcę się też za bardzo wykosztowywać. Oczywiście dajcie znać, jakie wy mieliście dropy z tego eventu, czy, czy wypadło coś fajnego. Dajcie znać również, co ja mam zrobić z tą muzyką majstrową, bo tutaj widzę, że głosy są podzielone. Niektórzy mówią, żeby ją zmieniać, inni mówią, żeby ją zostawić. No dla mnie jest taka, w sumie nie przeszkadza, a fajnie wypełnia tło, ale może macie jakieś swoje propozycje do jakichś takich nutek, oczywiście bez praw autorskich, bo inaczej to YouTube nam zablokuje cały ten materiał, cały ten film. No i dobra, lecimy. Ciekawe, co dzisiaj wypadnie. Czy będzie białe światełko? Czy będzie w końcu ten behelit? Tak jak widzieliście poprzednio, przepaliłem, żeby nie skłamać, pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt tych emblematów i no i nic, i ani jednego behelita. W każdym razie, co by nie dropnęło, zawsze to będzie dodatkowy zastrzyk gem poweru, pójdzie na ulepszanie klejnotów. Właściwie to mam już, o, już mamy bossa, to nie będę się rozwodził. Mam w planach teraz ulepszyć na maksymalną dziesiątą rangę żarliwy kieł. No i właśnie wspomniany wcześniej behelit. No i zobaczmy, czy coś fajnego tutaj nam dropnie. Jakie światło? No, białe nie jest, czyli nie ma pięciu gwiazdek. Czy będzie behelit w takim razie? Na razie nie widzę. No chyba nie ma. Chyba generalnie tym razem dropy bez szału. Czy ja mogę teraz podnosić za pomocą klawiatury? Mogę. Poprzednio coś się zbugowało i nie mogłem. Podsumowanie. O, nie trafiłem. Podsumowanie. Potęga i rozkaz, lament matki, chłodny powiernik, a pozostałe klejnoty jednogwiazdkowe, czyli generalnie bez szału. No ale jak wiadomo, czasami drop jest lepszy, czasami drop jest gorszy. Ja dzisiaj nie planuję więcej biegów pradawnej szczeliny. Lustrzane klejnoty zostały wykorzystane, użyte. Oczywiście można je aktywować tylko raz. Przypominam jeszcze raz. Od dzisiaj, od czternastego maja do dwudziestego maja możemy jednorazowo aktywować sobie lustrzanki, także pamiętajcie, żeby nie zapomnieć, takie trochę nie po polsku, no ogólnie pamiętajcie, żeby sobie w tym czasie aktywować te lustrzanki i zdobyć dziesięć dodatkowych legendarnych klejnotów.
Dajcie znać oczywiście, jakie wy mieliście dropy, a tymczasem, jeżeli podobał Wam się ten dzisiejszy króciutki materiał, to ja gorąco zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!